Dobra. Pan Krzysztof ma rybę, proszę, tutaj jest razem. Kuba kibicuje. Na jaką rybę stawiamy, Kuba?
Olek.
Co będzie? Przepraszam, Oluś, <laughs> ale to z emocji. Bo to jest węgorz. O, zobaczcie, tu szczytówka, bo wysoko pan ją podnosi. Dobra, zaraz zobaczymy. Na razie tu proszę krajobraz. O, teraz, o. O, tik, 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 tik. Tak jest. To jest właśnie to. Na to czekaliśmy. Na to czekaliśmy. Tu popatrzymy jeszcze raz na...
Jest już na wierzchu.
Ole jest, zobaczcie jaki. O, ale idzie. Idzie pięknie. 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 Pięknie się. Podbieraczek, proszę, tak. Zaraz tu będziemy próbować go podebrać. Długa węda, ciężko będzie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze go. Bo ja nie, on poszedł pod wodę, to ja go nie podbiorę. O, jest, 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 jest. No. Wymarzone. No.
Pierwszy po 100 latach.
<laughs> Pierwszy po 100 latach. Proszę, o. Proszę go jeszcze. Podniesie go pan tak. Może się leciutko. O. Proszę, tak, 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 mieści się w kadrze. O, gratulacje, gratulacje.